Witam wszystkich serdecznie na spotkaniu na Dolnym Śląsku we Wrocławiu z człowiekiem, który wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, był najlepszym premierem III Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej, premier Leszek Miller.
No więc jesteśmy we Wrocławiu, mamy bardzo ładną pogodę. Zbieramy podpisy w sprawie referendum przeciwko wydłużeniu wieku emerytalnego dla kobiet. Do tej pory bardzo dużo osób młodych wspomogło naszą akcję, jednak również ludzie starsi rozumieją sytuację, zarówno swoją, jak i swoich dzieci, wnuków i bardzo chętnie podpisują się. No więc znajdujemy się na targowisku Dworzec Świebodzki we Wrocławiu. Jest to bardzo często odwiedzane w niedzielę miejsce przez wrocławian, gdyż można tu kupić wszystko, począwszy od warzyw po elektronikę.
Moim zdaniem wydłużenie wieku emerytalnego dla kobiet to jest jakaś paranoja, bo kobiety ciągną tak jakby dwa etaty. Gospodarstwo domowe, rodzenie, wychowywanie dzieci, prawda, zakupy i tak dalej, plus jeszcze praca zawodowa. Dlatego to jest bardzo obciążające. Moim zdaniem kobieta 35 lat jak ma przepracowane, to już się nadaje naprawdę na emeryturę. W wieku 30 lat pracy to się nadaje na emeryturę, a 35 to już takie maksimum naciągane.
Jeden z kolegów powiedział, że jesteśmy takim misiem, który trochę pospał, ale budzi się.
I zacznie ryczeć.
Zacznie być obecny w lesie i wszystkie inne zwierzęta go będą widzieć. Dla wszystkich, którzy sądzą, że Sojusz Lewicy Demokratycznej ma uznawać czyjąś hegemonię, nawet dla tych, którzy dzisiaj rzeczywiście mają więcej posłów w Sejmie, ale to w tej kadencji mają więcej, a w następnej już nie. Może kiedyś Lewica się zjednoczy, ale na pewno nie w ciągu najbliższych lat. Przy czym teraz mamy bardzo dużo chętnych z ruchu Janusza Palikota do wstępowania. Nawet tworzymy specjalną platformę programową. No, jeżeli ktoś chce do nas przyjść, to przecież nie będziemy stawiali tu żadnych barier. Witamy.